Jest pasztet, co? Co teraz? No. Co teraz? Braun wygrał, ale nie wygrał. No i co? Co teraz mamy zrobić? To znaczy, wiecie, w normalnym demokratycznym państwie, w normalnym państwie, nie? To nie jest normalne państwo, to co jest teraz. W normalnym państwie po prostu się wybory powtarza, jeśli są nieważne. Jeśli są dowody na to, że, że są nieważne, że są nieuczciwe, dąży się do prawdy. Tylko że my nie mamy władzy, rozumiecie? Ja wam nie powiem, co, co macie zrobić, bo e, każdy niech, e, każdy niech rozezna to w swoim sercu. I ja postąpię tak, jak czuję, tak jak intuicja mi podpowiada, e, w tych okolicznościach, jakich, jakie mamy. E, najgorszym, co możecie zrobić, to wam powiem, to zostawić to. Zostawić i się poddać, i się obrazić i powiedzieć, nie, to ja nie idę na wybory. Nie, nie tędy droga. Nie tędy droga. Tak jak mówię, w uczciwym państwie powinno się w tych okolicznościach, które są, powtórzyć wybory. Trzaskowski to Tusk. Tak? I teraz wiemy, że oni rozsyłali informacje do urzędów, żeby samorządowcy głosowali na Trzaskowskiego. Ten filmik możecie obejrzeć i ja zamieszczę przekierowanie na ten film pod tym filmem. Zajrzyjcie sobie, tam będzie ten, to łącze takie. I obejrzyjcie sobie, posłuchajcie. I to, co, to, co on robił, to, co oni ro- zrobili, to jest, to jest przekręt. No, myślę, że, że oni te przekręty robili już od dawna, nie? Czyli z jednej strony e, medialnie robili teatr, a z drugiej strony e, po prostu, wiecie, ludzie myśleli, idziemy głosować, a te wyniki były, no, dokonywała się manipulacja nad tymi wynikami. Robili tak, jak chcieli, tak jak im pasowało, czyli tak naprawdę nie wiem, czy jakiekolwiek wybory były prawdziwe. Ciężko, ciężko to powiedzieć. W każdym razie na pewno nie powinniśmy pozwalać na to, żeby no, te wybory były ważne, ale Ja nie wiem. Ja nie wiem, bo ta cała komisja, słuchajcie, ta cała komisja, wiecie, ta główna taka, ona ogłosiła, to P K W, czy jak oni się tam nazywają, ogłosili, że jest druga tura. Pozostaje nam jedno. Pójść, zjednoczyć się, zagłosować na Nawrockiego, odrzucić Trzaska i tą całą bandę Tuska i jeśli stworzą się okoliczności, czyli ta, ta praworządność wróci, no to wtedy rozliczyć to. Sprawdzić te wszystkie urzędy, komisje, to wszystko sprawdzić i rozliczyć tych ludzi. No nic mi innego do głowy nie przychodzi w tym momencie. Więc y, mamy wariant A i B. A, że zostają unieważnione i zostają powtórzone. Wariant B, że jest ta druga tura, tak, Trzaskowski, Nawrocki. Więc idziemy, głosujemy na Nawrockiego, żeby odrzucić Trzaskowskiego, bo Trzaskowski to jest koniec Polski, bo on służy Żydom. Oni chcą sobie tu ziemię zrobić, oni nas chcą ziemi pozbawić. Ponoć Duda tak się do końca nie dał przekupić. Tak słyszałam. Nie wiem, czy to jest prawda, ale wygląda na to, że my wszyscy wyborcy, prawicowi, katolicy, musimy się teraz z- zjednoczyć w tych wyborach przeciwko Trzaskowskiemu i odrzucić to zło. I potem dopiero by przyszła ta sprawiedliwość i wtedy byłyby sprawdzone te wybory dokładnie. Wiecie, o co chodzi. I ten szwindel zostałby ujawniony. Czy musimy się zjednoczyć z Jarosławem? Bo ten Nawrocki to jest kandydat Jarosława. To jest jego pomysł. I wiecie, cała ta prawica, wszyscy wyborcy prawicowi i katolicy by się zjednoczyli przeciwko Trzaskowskiemu, Nawrocki by... I wtedy zobaczymy, co będzie dalej. Niezależnie od wszystkiego, wygranym jest Braun. Oni o tym wiedzą. Braun rządzi. Braun nadaje kierunek. Braun decyduje. Bo Braun ma za sobą masę, masę ludzi yy, i wywiera na nich presję. I teraz yy, Prawo i Sprawiedliwość ma, ma, jest pod ścianą. Ma dwa wyjścia. Albo się nawrócić, albo się, tak jak Trzaskowski, totalnie skompromitować. To całe środowisko Prawo i Sprawiedliwość, nie? Bo Braun dojdzie do władzy. Braun y, dojdzie do władzy i wszystkich rozliczy.
Druga sprawa, musicie wiedzieć o tym, że faktycznie tak jest, że to, co się dzieje w Ameryce, ma wpływ na to, co się dzieje w Polsce. Dlatego, że mówi się o tym, że my jesteśmy jakby w Ameryce zarejestrowani jako jakaś tam firma, nasze państwo, więc to, co się dzieje w Ameryce, ma wpływ na Polskę. I jeżeli my będziemy wywierać oddolnie na nich presję, oni będą musieli robić to, co my chcemy. Bo będziemy mieć media, będziemy mieć wszystko. I tak dojdziemy do swego. Prędzej czy później wyjdzie, czy te, czy te wybory były uczciwe, czy nie były. Na pewno były nieuczciwe. Ale jakie były, jakie są dokładnie wyniki? No nie dowiemy się, musielibyśmy powtórzyć te wybory. I teraz co będzie dalej, nie? I więc jeszcze raz powtarzam. Jeśli powtórzą wybory, to wiadomo, idziemy, głosujemy, Braun wygrywa. Jeśli oni tego nie zrobią, zagłosujemy na Nawrockiego, poprzemy go, ale i tak konsekwencje wyciągniemy w związku z tymi wyborami, z tymi fałszerstwami, co, co robiły urzędy miasta. My do tego dojdziemy, my to sprawdzimy, prędzej czy później. I ja mam takie, ja mam takie poczucie, że my musimy się zjednoczyć, nie? Że celem jest ta jedność, to jest ten klucz. Jeśli my zrobimy taką potężną siłę, to no, pozbędziemy się tego zła. Musicie też wiedzieć, że nasze państwo to nie są też tylko Polacy, nie? To są też Żydzi. Taka jest nasza historia, tak? Że my jesteśmy na jednej ziemi. I teraz my nie jesteśmy przeciwko Żydom, my jesteśmy przeciwko antypolonizmowi, a to jest różnica, diametralna różnica. Oczywiście to są bandyci, ci ludzie, którzy rządzą, to są bandyci, złodzieje, przestępcy. No i wiecie, i ja głosowałam kiedyś na PiS, ale tylko dlatego, że, że bracia Kaczyńscy byli dla mnie taką inspiracją. Ja w nich wierzyłam. Ja wierzyłam, że, że oni mogą to zrobić, że oni mogą wywalczyć dla nas tą wolność, że oni są no, takim młotem na ten komunizm. I Nawrocki to jest tak naprawdę Jarosław Kaczyński, bo Jarosław Kaczyński go wybrał. I tak jak mówię, w normalnym, demokratycznym państwie powinno się takie wybory powtórzyć. Ale nie mamy teraz demokratycznego państwa. To państwo jest w rękach przestępców. I to, co na ten moment możemy zrobić, to możemy właśnie Zjednoczyć się przeciwko Trzaskowskiemu, Tuskowi i zagłosować na Nawrockiego. Nawrocki będzie prezydentem yy, i porozumie się z Trumpem i stworzymy taki sojusz. Będziemy im patrzeć na ręce, będziemy dokładnie się przyglądać i jeżeli nas zawiodą, to już totalnie odpadną, chyba że się nawrócą.